Hej, cześć, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Krisu i zapraszam was dzisiaj na taki stricte informacyjny materiał, w którym postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, dlaczego ostatnimi czasy, a dokładnie wczoraj i dzisiaj nie ma żadnego materiału na YouTubie, mimo że na Facebooku zapowiadałem, że materiał dodam. Na początku chciałbym pokazać wam tutaj obecnie, zobaczycie specyfikację całego mojego komputera. Jak widzicie, nie jest to komputer warty 5, 6, 7, 10 tysięcy złotych, dlatego to nie jest tak, że ja sobie za chwilę ściągnę Frapsa albo Bandicama i nagram wam spokojnie materiał. Kiedy zaczynałem karierę na YouTubie, znalazłem taki ciekawy program, nazywa się Mirillis Action. Miałem 30 dni darmowej próby i to był jedyny program, a testowałem ich z 5-6, w którym nie zabierało mi dużo FPS-ów podczas nagrywania, dlatego mogłem spokojnie w jakości 720p, czyli tej podstawowej HD, nagrywać dla was materiały. Stwierdziłem w pewnym momencie, że zakupię ten program, kosztował mnie on 90 zł, więc naprawdę bardzo dużo jak na moje standardy finansowe, jeżeli chodzi o YouTube'a, ponieważ dopiero byłem początkującym YouTuberem i nadal jestem, jakby nie patrzeć, ponieważ tych wyświetleń nie mam miliona, ani nie mam też wielu, wielu subskrypcji i dochodu nie mam z tego żadnego, więc 90 zł było dla mnie wydatkiem sporym i obecnie tego programu używam, nagrałem już dla was 130 materiałów około właśnie za pomocą tego programu Mirillis Action. Jest to polski program, naprawdę bardzo polecam, nie dostałem żadnych pieniążków za reklamę, więc tutaj nie musimy się, szczerze wam powiem, w to zagłębiać. Przejdźmy może do tego, co się dzieje. Na początku myślałem, że zakupione 8 giga ramów, które kupiłem kilka dni temu, są właśnie tym problemem, że nie jest coś kompatybilne, mimo że naprawdę bardzo bacznie sprawdzałem, żeby właśnie stuprocentowa kompatybilność z moją płytą główną była tych ramów. Okazało się ostatecznie po wielu rozbiórkach komputera, aktualizacjach sterowników praktycznie do wszystkich moich podzespołów, okazało się, że używam starej wersji Mirillis Action. Ja wiedziałem, że wyszła nowa wersja, ale ona bardziej jest dla tych ludzi, którzy streamują na Twitchu, bo właśnie streamują na Twitchu za pomocą Mirillis Action. Tam naprawdę kilka bardzo ładnych opcji zostało wcielonych w życie, ale nie ściągałem tej nowej wersji programu, ponieważ zadowalała mnie obecna. No i używałem tej wersji aż do wczoraj. Okazało się, że oni już o tą wersję nie dbają i ona zaczęła mi się po prostu psuć. I nic ciekawego już nie prezentowała, a dokładnie psuła nawet mi cały proces nagrywania, ponieważ bardzo dużo spadało klatek na sekundę. Stwierdziłem, dobra, no to ściągam tamtą wersję nową, bo dlaczego nie? Ściągnąłem, instaluję, no i niestety problem jest ten sam, moi drodzy, czyli oni podczas aktualizacji musieli coś pozmieniać, co spowodowało, że nie jest teraz Mirillis Action, program mój do nagrywania, za który zapłaciłem 90 zł, nie jest niestety kompatybilny coś z moim komputerem i podczas nagrywania Counter-Strike'a najlepiej to widać, spadek FPS-ów jest ogromny, ponieważ jeżeli gram w CS-a bez wciśnięcia klawiszu F9 do nagrywania, FPS-ów mam średnio. Mówię średnio, ponieważ czasem jest 120, czasem jest, przepraszam, około 200, mam około 150 FPS-ów. Kiedy zacznę nagrywać, tych FPS-ów jest 50, 60 góra i naprawdę czuć straszne lagowanie, a w FIFA już jest sprawa tragiczna, ponieważ spada do 15 FPS-ów nagrywanie FIFA 15, nawet zwykły tryb kariery, kiedy nie gra się online, a wiadomo, kiedy gra się online, tych FPS-ów jeszcze więcej jest zabieranych, więc nie wygląda to na razie dobrze. Jestem tutaj, śmiało podeślę wam za chwilę grafikę, jestem w stałym kontakcie facebookowym z Mirillis Action oraz e-mailowym i naprawdę tutaj staramy się dojść do tego, co może być nie tak, dlaczego nagrałem już 130 materiałów przy pomocy Mirillis Action i naprawdę zawsze było wspaniale, a teraz z dnia na dzień coś się cholera jasna zepsuło. Ja was bardzo przepraszam, że nie ma materiałów, naprawdę chciałbym wam nagrywać codziennie materiały i naprawdę starałem się robić to w miarę możliwości codziennie. No teraz niestety materiałów nie ma od wczoraj i dzisiaj też nie będzie. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda nam się to rozwiązać z Mirillis Action, z ludźmi po prostu, którzy mają na celu pomaganie na mailu ludziom, którzy właśnie, cholerka, mają taki problem podobny na przykład do mojego. Ja się z wami żegnam po prostu. Mam nadzieję, że szybko naprawdę to wszystko naprawię, że wszystko wróci do normy, że będę mógł jak najszybciej wrócić do nagrywania dla was FIFA 15 oraz Counter-Strike Global Offensive. 5 minut mi zajęło gadanie, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Jeszcze raz przepraszam, że nie ma materiałów. Mam nadzieję, że już na dniach, najlepiej dzisiaj albo jutro się to wszystko rozstrzygnie i będę wiedział, dlaczego ten Mirillis Action obecnie mi leciutko, a nawet bardzo leciutko, cholera, przycina grę. Trzymajcie się, na razie, cześć!